Dzień dobry po dłuższej nieobecności. Na wstępie pozdrowienia dla nieobecnego dzisiaj razem z nami Sławka. Za mną widzicie zakłady zbrojeniowe Walter. Zakłady zbrojeniowe Walter składały się z kilku filii, e, które zostały mm, ulokowane w różnych miejscach na etapie przenoszenia e, zakładów e, Waltera z terenów zagrożonych nalotem. Przenoszenia tutaj na teren Dolnego Śląska. Zakłady zbrojeniowe Walter, tak jak powiedziałem, składały się z kilku filii. Pierwsza z filii, tak ją można w sumie nazwać, była w miejscowości Bierberg. Relacje z Baworowa znajdziecie na naszym kanale również. Byliśmy tam w dwa tysiące siedemnastym roku. Kolejną filią, czy takim punktem, który jest charakterystyczny i, zwią- i wiązany jest typowo z zakładami Waltera na Dolnym Śląsku, są sztolnie w Leśnej, sztolnie Marklisa. No i kolejny obiekt, a więc ten, który widzicie tutaj za mną, to jest zakład w Miłoszowie, obóz Hartmannsdorf. Pierwsza grupa więźniów tutaj do tego zakładu przybyła najprawdopodobniej dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Było to trzydziestu mężczyzn, których ulokowano tutaj w halach produkcyjnych zakładu firmy Weiner and Son, czyli fabryki, która zajmowała się tkactwem. Była to po prostu tkalnia. Później ta fabryka, która wcześniej powstała dziewiętnasty, na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku, została przemianowana na Concordię. I pod taką nazwą jest tutaj dzisiaj znana. W skład tej grupy trzydziestu więźniów wchodził pan Julian Rojek. Pan Julian Rojek wspomina, iż nie było to trzydzieści osób, a około stu, ponieważ, jak pamięta, zostali oni przywiezieni na dwóch przyczepach po pięćdziesiąt osób na każdej. Pan Julian Rojek był z wykształcenia prawnikiem, oczywiście miał podrobione papiery, więc nie przyznawał się do tego, że był prawnikiem i to w pewien sposób mu pomogło. Po ulokowaniu tych ludzi tutaj w tej hali fabrycznej e, Okazało się, że w krótkim czasie wybuchł tyfus, co spowodowało, że zostali odesłani do obozu macierzystego i wrócili dopiero po sześciu tygodniach. Z końcem kwietnia przybyła tutaj grupa więźniów, e, która liczyła sześćset osób. I to oni właśnie w efekcie e, zbudowali ten obóz. Pan Eugeniusz Ruszkowski, który został aresztowany w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku i po krótkim pobycie w obozie w Gross-Rosen został przeniesiony tutaj do Miłoszowa, wspomina, że w momencie, kiedy przybył, było już tutaj pięć baraków, cztery wieżyczki wartownicze i całość była ogrodzona drutem pod napięciem. Pan Eugeniusz Ruszkowski, tak notabene, zajmował się później między innymi budową tych zbiorników peporzowych, które postaram się Wam później pokazać, które były właśnie na terenie tego obozu. Następną istotną kwestią jest sprawa dezinformacji, bo tak można to ogólnie nazwać. Pan Władysław Koper, który we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku pracował tutaj w tej fabryce i uwaga, pracował nadal na maszynach tkackich, ponieważ produkowano materiał niezbędny do produkcji spadochronów, wspomina, iż na hali, na której stały te maszyny tkackie, dostawiono tutaj tokarki i automatycznie na tej samej hali w jednej części była tkalnia, a w pozostałej metalowcy tworzyli złączki, tworzyli różnego rodzaju tuleje. Pan Antoni Zadel, który właśnie pracował tutaj na tokarkach, potwierdza, że no, wykonywał te złączki i te tuleje. Dobra, moi drodzy, teraz jesteśmy przed wejściem do sztolni, a dokładnie prawdopodobnie miał być to schron przeciwlotniczy. I tutaj relacja z tego miejsca jest bardzo interesująca pana Mariana Ignasiaka. Generalnie w ogóle będziemy bazować na dostępnym planie z czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku firmy Ludwigsen K G. Według tego planu sztolnie, czy ten schron przeciwlotniczy liczą około stu czterdziestu metrów. Ale wracając do pana Mariana Ignasiaka. Pan Marian Ignasiak wspomina, że na etapie drążenia sztolni spotkali się z dużym problemem uregulowania wody. Wody, która tutaj tryskała z prawego wejścia, bo od prawego wejścia zaczęli właśnie drążenie, drążenie tych podziemi.
Pan Marian Ignasiak wspomina również, iż do tych sztolni nie było możliwości, aby wjechały jakieś ciężarówki, a więc nie były to wjazdy tak szerokie, które pozwoliłyby na wjazd takich właśnie pojazdów. Za chwilkę będziemy widzieć się na dole, zobaczycie coś niesamowitego, bo jeżeli uda nam się spenetrować tą, ten obiekt, tą sztolnię, to jest tam masę, masę, jeszcze raz powiem, masę artefaktów historycznych, które chyba dlatego, że ta sztolnia generalnie bardzo późno została odsłonięta, bo dopiero w dwa tysiące dziesiątym roku przez grupę płetwonurków czeskich, to to chyba właśnie no, umożliwiło zachowanie takich ciekawych perełek, które tam są dzisiaj dostępne. Z tego miejsca wielkie pozdrowienia dla kanału Krzysztof Cioch od grupy Eksploratorzy Historii. Dzień dobry.
Tak, jesteśmy już na dole we dwójkę. Tak właśnie wygląda schodzenie do bagna.
Dokładnie.
Nakręcimy trochę.
O kurczę. No dobra.
Słuchajcie, obiekt jest niesamowity. Tutaj widzicie jeszcze pełne okablowanie tego wszystkiego. Tutaj już wychodzimy na trochę takie wypiętrzenie. Może będzie ciut lepiej. Ale zobaczcie, tu jest mistrzostwo świata, ponieważ tutaj są naturalne jeszcze lampy z tamtego okresu. A ślimakowi w sumie to nie przeszkadza, że on sobie tutaj dryfuje. Na spąku pełno krzeseł, którymi, które służyły, tak jak powiedziałem, prawdopodobnie do spoczynku na etapie jakiegoś nalotu i na etapie, kiedy byłyby, byłaby potrzeba tutaj schowania się w tych sztolniach. Tutaj mamy krzesełko, które jeszcze stoi. A tutaj mamy łopatę. Łopatę, którą pracowano, drążąc jeszcze te sztolnie. Niesamowity artefakt, niesamowity. Odkładamy na miejsce. Krzesełka. No i jesteśmy na kolejnym skrzyżowaniu. Tutaj już nie ma a, żarówki. Oj, nie ma żarówki. A obudowa leży tam. Jest lekko widoczna w sumie. Tam w sumie leży druga łopata, nie wiem, czy widzicie. Ale niesamowite echo. Niesamowite echo.
No ja to chyba trochę posiedzę.
<laughs> Niesamowity obiekt. Tu mamy jakieś wiadro. Nie, tak. Wiadro, jeszcze widoczne ucho. Spróbujemy zobaczyć teraz, czy faktycznie wewnątrz znajdują się jeszcze żarówki.
O, chyba to nie będzie takie proste. Jednak czas zrobił, czas zrobił swoje. O, ale dał radę. Poszło. No to słuchajcie, kochani. siedemdziesiąt parę lat, siedemdziesiąt sześć bodajże, od czasu, kiedy ktoś to tutaj wkręcił. Teraz my mamy okazję to otworzyć. Oczywiście za chwilkę to wkręcimy z powrotem, ale chcemy, żebyście zobaczyli. Tak jak to zostawiono siedemdziesiąt parę lat temu, tak jest do dnia dzisiejszego. Żarówki firmy Tungsram, węgierskiej firmy.
Dobra, nie za mocno, że tam to szkło nie pękło.
Dobra, kochani, skręcone. Możemy iść dalej. A tutaj jesteśmy przy zawale. Przy zawale, przy tym wyjściu kolejnym, tak, który dzisiaj jest niedostępny. Ewidentnie jest to zawał. Zobaczcie, tu jeszcze była obudowa przy tym wejściu. Dzisiaj tak to wygląda. Obudowa drewniana. Popatrzcie tutaj jeszcze. Widziałeś, Kamil, to?
Tak, tak, tam robiłem zdjęcia tego.
Niesamowite. O kurczaki, patrzcie na to. Niesamowite ujęcie.
<laughs> Ale ci się ręka czy...
Ech, czekaj, zrobię ci zdjęcie.
Nie, nie rób.
Zrobię ci zdjęcie, tak?
Spoko.
No weź, Kamil, kamerę, tą, tą lampę. O!
Mhm.
Słuchajcie, kochani, niesamowite ujęcie. Jeszcze krzesło. Niesamowity artefakt. Podwodne eksploracje.
Nagrywa w ogóle? Nagrywa.
Ale jest niesamowicie misternie ta obudowa w tej cegle zrobiona. Idealnie, nie? Równiutko.
Mhm.
Kawałek historii. Taborecik. Ok, staraj się położyć tak, żeby sobie opadł delikatnie, żeby tego nie uszkodzić. O, super. Mega. Popatrz, Kamilo. Tu jeszcze co prawda nie jest napis, ale jakieś kreślenia, freski są. Tu kawałek historii. Mamy dwa napisy na ścianie ceglanej. Proszę.
O, to jeszcze bijali, kurwa, było to deskowane. Szalunki. O matka. O matko kochana.
Pozdrowienia. Sztolnia Walter w Miłoszowie zdobyta. No ale oczywiście majtki znowu mokre. Pozdrowienia. Pa. Okej, teraz już na zakończenie naszej wyprawy pokażemy Wam miejsce, gdzie był właśnie obóz Hartmannsdorf. Właśnie zmierzamy. O, jeszcze są widoczne resztki słupków, izolatory i podmurówka ogrodzenia. A tutaj no budowla. Budowla fabryczna, ale później, tak jak mówiliśmy, teren obozu. Generalnie, jeżeli chodzi o kwestie żywnościowe, no bo to było najbardziej w sumie istotne w obozie, tak jak w każdym innym praktycznie, to był największy problem. Więźniowie w obozie tutaj w Miłoszowie dostawali około pół litra pseudokawy na śniadanie. Następnie na obiad, czy po południu generalnie, trzy czwarte litra pseudo zupy. Pseudo, no bo praktycznie z brukwi, bądź nie wiadomo z czego ta zupa była.
No i wieczorem dwadzieścia deko e, chleba i dwadzieścia gram e, margaryny. Także jak widzicie, racje praktycznie głodowe, więc głód musiał tutaj e, panować. Pan Władysław Soczyński wyspecjalizował się tutaj w podjadaniu jedzenia z psiej miski. Czyli to potwierdza jasno, jak tutaj wyglądała sprawa głodu, no i braku generalnie jedzenia. Dobra, kochani, jesteśmy teraz przy zbiorniku, jednym ze zbiorników P P O S Z, o którym wam mówiliśmy. To ten zbiornik między innymi e, budował pan Eugeniusz Ruszkowski. Tak on wygląda. Także z tego miejsca, które przepełnione jest krwią, bólem, kończymy nasz dzisiejszy e, no, wyjazd. Życzymy wszystkiego dobrego.
Ojca gdzieś tam.
Pozdrawiamy nieobecnego jeszcze raz dzisiaj Sławka. No i do następnej wyprawy z grupą Eksploratorzy Historii. Wszystkiego dobrego.